Nie ma. Może to jest czas, żeby wejść na e-pala faktycznie i znaleźć żonę?
Hi, my name is Julia, I'm from Poland and I'm twenty-five years old.
Ej, czy tylko mi się wydaje, czy imię Julia jest imieniem Lowelo? dwadzieścia pięć? Ja p***ole, ale co to za win ratio? Co to jest? Le! Flak! Dzisiaj straszny flak!
Hi, I'm Maichi and I mostly play supports, but
O, widzowie. Tutaj uczcie się, jak dziewczyna wstawia taką fotkę, gdzie widać samą twarz, jeszcze kształtem przypomina jabłuszko, to może coś ukrywać. E. Fake? What? Ty. Co? Ja w szoku. Ty, o co chodzi? Co to jest? O Jezu. O Jezu, ale mnie boli. Tu jakaś Asumi.
Hi, I'm Asumi. I'm Silver in League. My mains are Lux, Ahri, Jinx, but I play all roles. I would love to play with you, so don't wait and hit me up. We will have a wonderful time together.
If you look for a gamer girl to chill and have fun with you are in the right place. I play all modes. I usually don't try... <laughs> Nie tryharduję! Ah, but if you want us to win, I will try my best for us to do so. And have a good time together. I'm silver, but I will carry you. <laughs> Silver mnie będzie kierował, tak. Ej, a to na pewno jest yy, samica? Kurwa, nie będę chyba flipował. Dobra, chuj, flipnę. Mistrz rizu i podrywu pokazuje, jak wyrwać każdą laseczkę sto procent work. Zawsze. Elo, pomelo. <laughs> O! Taką od razu? Grasz, maleńka? Dobra, piszemy też do Julii. O, je, o. Flak. No nie mogę.
Hi, my name is Julia, I'm from Poland and I'm twenty-five years old.
A czemu ona ma uszy jak elf? <gasps> O Jezu, moglibyśmy razem cosplayować. Czemu dziewczyny malują se usta na taki pojebany kolor? I o co tu chodzi? Aha, jeszcze kolczyk jak Alistar, kurwa! No dobra, kto wybrzydza, ten nie rucha, nie? Siema, maleńka, gramy? Baby girl? Co to jest?
Hi there, I'm new to this, just trying it out. Um, I love playing League of Legends. If you would like to play with me, just hit me up.
My Janna will blow you away?
O, o, o. A co to kurwa jest? Ty, Janna Soraka, a tu nagle Darius M V P, a ty? Ty! <laughs> Pa! Jaki winstreak na topie, ty! O, ty nawet flesza se kurwa zmieniła na F. No, teraz to mnie wkurwiłaś. Ty jesteś boosted, Ruro. Uuu. Uuu. Jednak y, żart... Jednak nie, sorry, ja jestem boosted. Y, gramy duo? Uuu. Jumka? Grałem z nią?
Hi, I'm Yumka. I'd love play with you. I'm obsessed with Yuumi and let's have fun together.
Ja nie wiem, zobacz. Na przykład to zdjęcie jest totalnie inny tier niż to zdjęcie. Czemu ludzie wstawiają brzydkie swoje zdjęcia do neta? Siema duży. Duży to będę, jak rzucisz R-kę Lulu na mnie. Dawaj D C maleńka. Czy każdy e girl jest... Czy każdy e girl jest boostowany? <laughs> Co to za Irelia? Ale zero pięć zrobiła, to chyba ona. Czekaj, bo ja ledwo weszłam, a już mam kolejkę. X D D D D D D D. Dopiero dostałam tu weryfikację i jeszcze nie ogarniam życia. Dawaj D C, tu, bum, cyk, bara, bara, ogarniemy. Nie będę stał w kolejce. Misako, kto to?
Hi, I'm Misako, and if you are looking for some company to play with in League, so yeah, I'm here.
Yeah, I'm here, I'm here. I'm gonna jump on your cock, bro. Let's play. I'm a bronze two on flex, but I deserve uh, platinum for sure. A no to sorry. Trzymam kciuki za gierki w takim razie. Co? O co jej chodzi, widzowie? Ja jestem jebnięty? Dawaj D C tu, bum, cyk, barabara, ogarniemy, nie będę stał w kolejce. Miałem na myśli hogramy. No to, że ktoś inny był pierwszy do gierki? Aha, i tak nie chciałem grać. Rura. Dobra, sprawdźmy tą Misako. Jak ma innego, to niech pali wroty, nie?
Hi, I'm Misako, and if you are lonely, this is a good place because I'm lonely too, so text me and we can have fun together.
O, ja chyba jestem bardzo lonely. <laughs>
Hi.
Piszemy do niej. Hej maleńka. Ja, ty, giereczka. Rendezvous, jest. Trochę angielskiego dodałem, żeby wiedziała, że jestem multilanguage, nie? I, i mam ogar w językach. Nie grałem z nią. Rozpoznałbym to zdjęcie. Siema jabłko, ja gruszka. I'm unavailable right now, but as soon as I can, I will type you back. Ha. Ja gruszka, gramy? dwadzieścia jeden lat, o, o kurwa, brąz trzy.
Wiem, jak pachnie miłość yummy i jej ciało yummy yummy.
Jesteś cała yummy yummy? Ruszasz tym, co masz od mamy? <laughs> Gramy maleńka? O, o, o! Co Julia pisze? I tak nie chciałem grać, wysłała mi serduszko? Pal gumę. Ale czuję, czuję dzisiaj wuriz. Czuję, że mam tą bajerkę i mógłbym wyrwać każdą, nawet twoją matkę. O, nowa, cicho!
I'm Daria and I'm playing League of Legends, but <laughs> I haven't bronze.
Jeszcze za darmo.
It's a problem, I guess. But I don't want any money from you. I just want to spend a nice time together.
Za darmo? <laughs> To i ocet słodki. Gramy maleńka? Yo! Za free! Wuriz. Wuriz. A co, a ty piszesz Dice of Cringe? Tak, gramy. <laughs> Dobra, git. Ta druga też dała D C. O, i ta jest za darmo. Czekaj, bo akurat mi coś ważnego wypadło. Muszę lecieć. Muszę ugotować obiad dla mojego chorego brata. Będę za trzydzieści czterdzieści minutek, piękna. Mamy Discorda tej drugiej za darmo. <laughs> Ja nie frajer. Ty dzwoni, po jaka odważna. Siema.
<laughs> Dzień dobry.
Siema, Heaven. A jak mogę spytać, ty masz ustawiony nick Heaven, bo jesteś boska?
<laughs> Nie, taki czysty zbieg okoliczności, wiesz, raczej e, nazwa wywodząca się z filozofii.
Jakiej filozofii?
E, jeżeli się nie mylę, od, to było powiązanie od um, mamy Milet i tam było Aspazja i od Aspazji coś tam się wywodziło, jeżeli się nie mylę.
A, dobra, spoko. Nie, bo myślałem, wiesz, bo ja umiem trochę w angielski i myślałem, że Heaven, że niebo, bo spadłaś z niebios, nie? I chciałem spy-
<laughs> Nie no, bez przesady.
No, dobra, aha. A mogę spytać, jak masz na imię?
E, Daria.
Piękne imię, Daria. Wiesz, że moja mama ma tak na imię?
E, słuchaj, Konrad, ja raczej nie chcę być na streamku.
Jakim streamku?
G U M I sześćdziesiąt dwa Just subscribe.
No kurwa, no. <laughs> Jak ja fanką jestem, no to...
No to kurde.
Ale wiesz, co, co jest dla mnie najciekawsze? Bo każdy mi tutaj mówił, że wow, zakładasz e-pala, to uważaj na Kaseko, żeby na pewno, kurwa, nie spotkać, na pewno.
Co? Jak, ale co kurwa uważaj na Kaseko? A co ja? Predator jakiś?
No bo wiesz, <laughs> no nie, po prostu.
Ja jestem normalnym chłopakiem. Słuchaj, słuchaj, z całym szacunkiem, Daria. W porządku, ja rozumiem, że mogę być jakoś tam rozpoznawalny na Epalu, a, czy, czy coś, ktoś może mnie kojarzyć, ale ja jestem zwykłym chłopakiem, ja tak jak ty mam uczucia, nie?
Słucham.
Mam serce i chciałem po prostu fajnie spędzić czas grając razem w grę.
Znaczy, tak.
To, że ogląda mnie tam dw- dwadzieścia czy trzydzieści osób, to nie ma znaczenia przecież, nie?
Nie, no ja raczej na streamku się wstydzę, wiesz.
No jasne, zrozumiałe. A możesz sobie wyobrazić, że nie mam streama?
Obawiam się, że jest to wykonalne.
A kojarzysz Atypowy, taki album Szpaka?
<laughs> E, chyba tak. Chyba myślę o dobrym albumie.
No. No, dobra nuta, nawet kupiłem. Dobra, dobry ten, aha. Czyli nie ma opcji, żebyś spędziła fajny czas ze mną, zagrała tutaj cyk bajerka, ale to w ogóle zrobisz sobie reklamę, nie?
A nie, ja, ja tak jak mam w profilu, ja nie chcę żadnych pieniędzy, nic w tym stylu, ja szukam tutaj jedynie osób do grania, for fun.
<laughs> Właśnie gram w Lola, to co? Jakieś duo? Już ugotowałem. Podgrzałem mu kiełbasę z wczoraj. Gramy? No. Może jak skończę, baby? Uuu, ona mnie podrywa, widzowie! Ona mnie podry... O. <laughs> Jasne, piękna. Jasne, piękna. Zależy, ile się pociągnie. Ja kończę szybko, jak ciągnę. <laughs> Ja, łaż mnie głowa rozbolała. O, daj jakiś hardstyle mocniejszy. Ja cię już od roku pytam, e grasz, mówię, że działa. Nie zostawiam jak nasz ojciec. Braciak, nie mam czasu, dymam teraz. Ty, ale to jest tak pojebane, czajcie? Laseczka dopiero założyła e-pala, pierwszy order i jestem ja. I jak to nie jest przeznaczenie, i jak to Pan Bóg nie chce, żebyśmy się ruchali, to ja nie wiem, o co tu chodzi. I dziwi mnie, że nie dała nam szansy.
Hey, my name is Ola, and I want to play with you.
Ha? Olci Kuka. Ej. Patrz teraz, jak się wyrywa hot dziewiętnastki. Yy, hej, maleńka. Ja, ty. Elo, gramy? Jak zrobisz orderka? Dobra, to zamawiam. Chyba że odpiszę jakaś, za darmo. Jeszcze czekam. Nie będę płacił. Hej, można zagrać z miłą chęcią? No i zajebioza. To dawaj D C. Jeszcze tej trzeba napisać, że jednak kurwa muszę drugie danie ugotować. <laughs> Kurde, nie uwierzysz. Zgłodniał znowu. <laughs> Daj proszę trzydzieści min, jeny. <laughs> Siema.
Hej!
Siemanko, siemanko. Co tam słychać? Ola?
Tak, Ola.
Piękne imię. Słuchaj, Ola, a... Aha, Ola masz na imię, tak?
No, a ty?
A na jakie imię brzmi?
No ja wiem, no dość popularny jest Kuba.
Prawie, próbuj dalej.
Mm, a mogę chociaż pierwszą literę?
Spróbuj jeszcze raz. Obok Kuby.
Kacper?
Adam, ale byłaś blisko.
A.
No. Powiedz mi, Ola, jak mogę spytać, y, ty dziewiętnaście wiosen przeżyłaś, tak?
No, w tym roku dwadzieścia będę mieć akurat.
Kurde, to ty stara dupa jesteś, co?
Nie no, nie uważam się aż tak za bardzo za starą.
A kupujesz alkohol młodszym znajomym?
No.
A wiesz, że to przestępstwo?
A...
A mój stary jest policjantem.
O!
No.
No cóż, no. No to do więzienia pójdę. Raz się żyje.
Nie, spoko, ja cię ogarnę tutaj, nie ten. Aha, a jaki twój ulubiony alkohol?
Ja uwielbiam winko, jak prawie każda kobieta.
Co ty gadasz? A kojarzysz takie fajnymi towarem? Włoskie?
Eee, nie do końca.
Moje ulubione też. A Carlo Rossi brzoskwiniowe? Cześć? Kuma...
A, na, na to kojarzę, no to, to znam.
A brzoskwiniowe czy truskawkowe?
Brzoskwiniowe.
Yy, to pogramy. A długo grasz w Lola, powiedz mi?
Eee, z trzy lata gram.
Kurde, to sporo. I jaką?
Można nawet powiedzieć, że z cztery będzie już.
Jeny. I, i jaka ranga?
Ja zbytnio nie gram rankingowych <clears throat> gier, ale miałam golda w tamtym sezonie.
Kurde, to wysoko. Jest po skórkę? Jaka była skórka za golda? Bo ja w Silverze skończyłem.
Mm, nie pamiętam zbytnio.
No, a, mo a mogę spytać, skąd jesteś?
Ja jestem z województwa mazowieckiego.
Nie gadaj!
Taka, no, taka potężna granica Mazowsza Lubelskiego. No.
Nie zgadniesz, skąd ja jestem.
E, Lublin?
Ta!
Może Radom?
Lublin, ja z Lublina.
O, a ja jestem z okolic Radomia akurat.
O, ja byłem ostatnio w Radomiu. Tam dobry, dobrego kepsa macie.
Nie wiem, nie lubię zbytnio Radomia.
No, mam... Je, weź, daj spokój z tym Radomiem tam. Ale tam ja te, w Pokémon Go dużo gram i tam e, Gyma podbiłem ostatnio. Pod kioskiem takim. Kojarzysz? Czerwony to mój. Podbity gym.
O.
Dobra, spoko. A jak mógłbym spytać Olu o... Bo wydajesz się naprawdę sympatyczną, fajną dziewczyną, z którą y, spoko się będzie nam gadało, grało, nie? I spędzało czas. Więc... Y, fajnie, no, ja ogólnie...
Też mam taką nadzieję.
Na mnie mówili kiedyś y, rozrywkowy chłopak, nie? Bo ja, wiesz, to była jakaś imprezka, ja zawsze byłem zapraszany, nie?
No.
Tutaj tu cyk bajerka, tu wszyscy zawsze, wiesz, wokół mnie. To skromnie mówiąc, bo, bo nie, że ten, ale y, no, byłem taką, kurwa, duszą towarzystwa, jak to się teraz mówi, nie?
Mhm.
No, ja jestem fleksyjny chłopak, nie? Tu i tam. A powiedz mi, jak mogę spytać y, o twoje zainteresowania, Olu? Czym?
Ja ogólnie lubię słuchać muzyki bardzo, czytać książki.
Jakie muzyki słuchasz?
To będzie lekko kontrowersyjne w polskiej muzyce, ponieważ słucham Kukona, a nie każdy go lubi.
Co ty? Ja uwielbiam Kukona. To jest serio, tak szczerze, Kukon i Szpaku to moich dwóch ulubionych artystów. Najbardziej mi siada ta nuta Ostatni Bal, kojarzysz?
No, to jest bardzo stara piosenka Kukona.
No, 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 no. A z tych nowszych to Miniuwa.
Nie no, Muniowo jest stara.
No, w sumie ta, dwa lata, ale, ale i tak mi siedzi, nie?
Sądzę, że lekko mnie tutaj oszukujesz.
Nie, no nie, naprawdę, naprawdę lubię Kukona i Szpaka. A kojarzysz Szpaka?
No, kojarzę. Kiedyś go słuchałam, byłam mało lata. A, tak nie wiem, z szesnaście może.
No i ta, ta piosenka mini mini, życie nie mini mini, nie? Umiesz tańczyć?
Umiem. Kiedyś chodziłam do szkoły tanecznej.
Uuu, jaki taniec?
Taniec towarzyski.
Uuu, no może byś mnie nauczyła jakichś kroków tucyk tego? Ja dużo salsy tańczyłem, bo...
Umiem też tańczyć salsę.
Tak?
No.
To może jakieś tu ruchy byśmy to zrobili, co? Zaraz puścimy jakąś muzyczkę. Bum, dy, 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 dy.
<laughs> Nie no, może z chęcią.
Aha.
Nie opłaca się tym laskom brać za te gierki po parę dolców, bo terapie po rozmowach z tobą wyjdą
A twój ulubiony serial?
Mm, Rzymskie dziewczyny.
znacznie drożej.
Kurde, zbanowali mojego czempiona. Ale mam... A kojarzysz tego małego z działkami?
E, Lulu?
No, Lulu.
No coś tam kiedyś nią grałam, ale nie jestem aż jakoś tak bardzo dobra. Wiem, co robi.
T I just subscribed.
To dawaj nam. Da, a Milio grasz?
Nie mam na tym koncie.
A nami?
Kijanek just subscribed.
Nami mam, ale nigdy nią nie grałam zbytnio.
A, dobra, to Alistara weź.
Boże, nie mam. Mogę Morganą?
Nautilusa?
Nie mam, mogę Morganą.
Taric? Dobra, to dawaj Morgana. Morgana całkiem dobra chyba ostatnio, nie?
To, to... Znaczy ja ogólnie jak pierwszy raz zaczęłam grać, to mainowałam ją, koledzy mi ją polecili.
Mhm.
No i tak nią grałam i grałam i grałam.
Krapcia just subscribed.
A potem przeszłam na Lux.
Dobra, ja gram Lu- Luszynem.
H I M E R E K.
Mam takiego fajnego skina łamacz serc. Koja kojarzysz?
No,
Ale nigdy żadnego serca nie złamałem. Nigdy dziewczyny nie miałem. Ale masz chłopaka w ogóle? Mogę spytać?
nie.
A czemu taka piękna dziewczyna nie ma chłopaka?
Miałam, ale to było tak skomplikowane, że aż głowa mała.
Aha, a, a ile byliście w związku? Jak mogę spytać?
No tak z rok.
Kurde, to poważny związek. A mogę spytać, czemu zawiodło?
Mm, nie byliśmy zgrani ze sobą.
Wiesz co, ja zagram Ignite'a, a ty zagraj proszę Heala, dobra? No ja to nie, nie, nie gram tak długo w tę grę, dopiero tak szczerze to jest chyba czwarty tydzień. A myślisz, że mógłbym być tym jedynym?
Mm. Nie no, zawsze można próbować.
Dobra, a powiedz, jak mogę spytać, jak wygląda twoja wymarzona randka? Chodź do mnie.
Ogólnie ja nie jestem jakaś taka bardzo wymagająca. O Boże. Piszą do mnie. Jakieś debile.
Kto, co?
Piszą do mnie na czacie, widzę.
Kto?
Jakiś tam Lulu napisała, że Rammus jej się nie piknął i cześć ojca maleńka.
Chyba podrywa cię, skurwysyn. Nie liszujemy, nie?
To tylko...
Aha, a to, to bo nie dokończyłaś w sumie, to jak z tą idealną randką?
Ja nie jestem wymagająca, powiedziałam.
No, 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 a jakbym cię zaprosił na jakieś sushi, barabara, Netflix u mnie, and sushi, tu cyk, bajer.
Znaczy ogólnie... E...
Chodź, zostań, zostań, zostań maleńka, chodź, chodź, chodź.
Nie, ja, ja mu pomogę.
Nie, nie pomagaj, chodź.
Ku...
Wróć!
Ale dlaczego?
B- bo musimy pusznąć linię, wiesz?
Włącz all chat dla Lulu.
No, no okej. Ja ogólnie lubię bardzo kuchnię azjatycką.
Yy, tak? To, to, a sushi lubisz?
No. Uwielbiam. Kiedyś nie lubiłam, ale jak zaczęłam z koleżanką mieszkać, to bardzo polubiłam.
Spoko. Dawaj, chodź, będziemy się bili.
Kurwa, minionek mi wszedł.
O kurczę, ten minionek.
Przepraszam.
No nie, nie, no spoko, nie, nie zawsze wszystkim da się trafić, nie? Ja daszuję, dawaj.
Ty też H P nie masz.
Nie, jest okej, jest okej, mam, mam, nie przejmuj się. Dawaj, healuj, healuj.
Oj, przepraszam.
Nie, nie, dobrze, dobrze jest, ja zjebałem.
Mogłam, mogłam wziąć.
Kurczę, przyszedł po drugim tym.
Nie no, ja tylko zjebałam, bo mogłam wziąć.
Jest gi... To by nic nie dało chyba, wiesz?
Aha, spoko.
A wolisz Netflix czy kino?
Mm, to i to jest w sumie okej, ale prawdę mówiąc to chyba wolę Netflixa.
No, tak chillera bardziej w domu, nie? Tu jakieś byśmy słodycze podjadli, sushi. To może dałabyś się zaprosić kiedyś.
Nie no, można. Zawsze można próbować.
Dawaj te kurwy może jebniemy, bo kanona zmisowałem i jestem troszeczkę... Dobra, odpuszczę mu, wiesz? No. A ja wolisz bardziej filmy takie dramaty, komedie, romantyczne? Ja zaraz go zabijam, jak coś, lepiej bądź gotowa.
Znaczy... Dobra, ja już mam kół.
Dobra, git, frizujemy. O, wiesz co, tak szczerze nie wierzyłem, że trafisz.
No zawsze trzeba wierzyć w siebie, no. Bardzo po nim chciała, ale tak to kiedyś raz na ruski rok to zjem. No.
Kojarzysz, kojarzysz tego mistera Krychę?
No, kojarzę go na TikToku, mam go dość często.
No, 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 wiesz, że to mój kuzyn?
O!
Ja tam byłem na jednym filmiku z nim, no. Ja też jestem takim smakoszem.
Może nie zdążyłam dać ci A.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Ja chcę tylko pusznąć i cofnąć, wiesz?
Okej.
No, no, no. Ten... Wydaje mi się, jak ta Lulu jest mądra, to ona teraz przyjdzie do bota pod nasz turet. Bo tak by zagrała. Jak...
Nie no, zdaje mi się, że nie. Pisze mi na tym, na czacie ogólnym. Coś tam.
Co... Co ci pisze?
Ola, czy słyszałeś żart o mrówkach? Ola, maleńka, odpowiedz mi.
On cię, on cię podrywa.
O, jeszcze żart o żółwiach chce mi opowiedzieć.
A kojarzysz?
Nie.
Ta Lulu powinna oddać mi killa, tak mi się wydaje teraz. Golda i Blue Buffa. Ale ją ograłem, widziałaś?
O. Widziałam pewne zagranie.
Dobry jestem, co?
No.
Dawaj, dawaj, jedziemy z nim. Ty. Masz E?
Myku, za chwilę. Kurwa, tutaj ten jeszcze przyszedł. O nie.
No, skąd on się tu pojawił?
A on T P K użył.
Słuchaj, a powiedz mi, Olu, ym... ja muszę zmutować tą Lulu, bo... O, ale żeś mu napisała. Jesteś ze mną na randce, nie podrywaj go, bo będę zazdrosny, nie?
Ale ja go nie podrywam, tylko mu odpowiadam, no.
No, no i no.
Jakbym go miała podrywać, to bym mogła mu napisać misiaczku przecież.
No, a powiedziałabyś tak do mnie?
Nie no, aż taka łatwa to nie jestem.
No, a, no i to mi się podoba, nie? Ja lubię trudne.
A ty jesteś łatwy czy trudny?
Po Desperadosie to nogi mi się same otwierają, nie? Nie będę kłamał.
Nie no, to nawet okej.
Dlatego nie piję. Dlatego nie piję.
A, bo każda laska by cię mogła mieć. A ty szukasz tej jedynej wybranki.
Rel.
Rozumiem.
No.
Takiej, która ci przywiezie, znaczy co ja mówię, nie przywiezie, tylko przyniesie jedzonko do łóżka.
Mm, Bardziej, która zrozumie mnie, przytuli i da mi miłości trochę, nie?
A, taka mamusia druga.
Nie, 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 nie mam mami issues, tylko...
Ale ja mam za to z daddy issues.
Ta, ja mógłbym być twoim tatusiem.
No widzisz, możemy się akurat dopasować. Bo szkoda, że ty nie masz tego mommy. No zobaczyła nas, że jesteśmy potężni, więc czego się dziwisz?
<laughs> No, uciekła, skubana.
Ona freshnęła chyba.
Dawaj, masz, y, ja bym tu flashnął w nich, co ty na to?
No tam to wujek by miał uciekać najwyżej.
No, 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 wiem, nice, nice. Wydaje mi się, że ta Lulu nie zabije mnie.
Czyż tak uważam?
Co nie? A weź, dajwujemy ją, ho, dajwujemy ją.
Oj, zginę, ale ważne, że masz kilka.
No, to jest worth, bo ona traci teraz dużo, nie? Y, Jak mogę spytać, bo ty teraz uczysz się, nie?
Nie, już skończyłam szkołę, jeśli o to ci chodzi.
A, a, a jaką, jak mogę spytać?
To ja w technikum byłam na profilu programista, jeśli cię to będzie interesować.
Co ty? Pro, programistka?
No,
A napisałabyś y, program miłości dla nas? Pa, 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 ja go zabijam, daję, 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 daję.
mogłabym, ale zależy, co chcesz na nim mieć. Jak to przeleciało?
Odpuszczę mu. Dobra, to teraz, teraz dymamy już. A dymałaś kiedyś?
To jest takie pytanie w tematyce tabu.
Nie no, pytam.
Ja nikogo nie dybałam, ale byłam dymana przez League Legend.
Mm. Rel. Mówię, no dopiero się uczę, nie?
Wkurwa mnie ten Ziggs, rzuca takie bombki i nie wiem, co jego spele robią. Pa, da, weź agro, weź, rzuć W, rzuć W.
Oj, trafiłam go i teraz ten co pięć sekund będę mieć.
Ja tej Lulu nie zabijam, bo on... O. No, właśnie o tym mówię, ten Ziggs to taka kurwa, no!
Już kurwa.
Rzuca tymi spele, bombki, jak to dodżować? Ja nie mam tak szybkich rąk. Ja kupię skarpetę, teraz będę szybciej się poruszał, nie?
No, bo ci są akurat na niego potrzebne, tak sądzę.
No, będę miał... A wiesz, że kupiłem ostatnio se nowe buty Air Force'y? Teraz popularne są, nie?
Um.
Takie ła...
No, to wiem, wiem.
ładne, takie białe.
No.
Chcesz zobaczyć?
Nie no, jak chcesz, możesz wysłać.
A ty wyślesz zdjęcie stóp? Stopki za stopki.
Um, no tak średnio, brzydzę się stopami.
Ja też, ja też. Le.
A to po co chcesz moje zdjęcie?
Chciałem zobaczyć, czy jesteś łatwa, nie?
Um.
Ja mam... No jak już, wiesz, rozmawiamy tak na tematy tabu, ja tak szczerze...
Mhm.
Ma, mam jeden fetysz, nie? Bo ja jestem fanatykiem właśnie tej Lulu, co ci mówiłem, nie?
Mhm. Mhm.
I ja marzę o tym... Czekaj, zabijemy go, chodź tu, daję!
Kurwa, nie zdążyłam dać heala odpowiednio.
No, nie ma problemu, czasem ja też zapomnę skillować.
Nie no, uważam, że myślę, że jestem lamą potężną.
Aha. No nie przejmuj się, to tylko gra, ważne, że się dobrze bawimy, nie?
dziewięć Just subscribe.
A jak coś, to wina tej kurwy jebanej z lasu, co nic nie robi! A powiedz mi, yy, właśnie, bo, bo nie dokończyłem, nie? Mój fetysz, właśnie, że gram dużo tej Lulu, mój fetysz to jest, yy, żeby kiedyś dziewczyna po, podczas uprawiania miłości ze mną krzyknęła olbrzymiando, nie?
Hmm? No. Ach. No to cóż, życzę ci, że ojoj, ty się bijesz, a ja totemik biorę.
To, jest okej, rozstrzelałem go.
Bo, oj, no, no. Flesznęła. Kurwa, no nie mogę. No i nie gram zbytnio aż tak dobrze na tego golda, ale...
Nie, ale nie przejmuj się, Olu, ja nie oceniam względem kto jak gra w grę. Nie każdy ma rank jeden, nie każdy jest najlepszy w tę grę, nie? Ja sobie zdaję sprawę, najważniejsze, że jesteś super personą, fajnie mi się z tobą bawi i gra.
No moi koledzy tak zbytnio nie uważają, wyzywają mnie co chwilę.
A jaką dywizję mają twoi koledzy?
Platynka golda.
Kurde, to oni wysoko, co?
Diamenta też mają.
Oni wysoko.
Kurwa, no nie patrzyłam na mapkę. Zapomniało mi się.
Złapałem Lulu. Uderzył mnie, to mu oddałem, nie?
No trzeba tak.
Mhm, yo.
Mm, znaczy ogólnie jeszcze myślę tak zbytnio nad tymi studiami typu się. Myślałam nad medycyną sądową.
Kurwa mać! No przecież ten Twisted jeszcze nie! No jeden H P!
A wiesz, się tak nie denerwuję zbytnio.
No ja pierdolę!
A ja rozumiem.
A szkoda gadać, no mitka pies, no! Przepraszam, no troszeczkę, no...
Rozumiem nerwy też. Też lubię zwyzywać.
No troszeczkę się poddenerwowałem, miałem ogólnie ciśnienie, nie? Po starym i mi może pęknąć serce w każdym momencie.
No to się tak nie denerwuj.
No, a przytuliłabyś mnie?
Może mogę to przytulić.
Na pocieszenie? Ta? Mm, a wyślesz buziaczkę?
Mm.
Mm, słodko. No moja idealna randka w sumie, to tak się marzy, właśnie sushi, Netflix, tego, myślisz, że...
Noż kurwa jebana, no nie mogę. Znaczy z tobą to mogę pójść, ale tak możemy się tak bardziej poznać, coś ten, ten.
R Y S I U T E
Ale tak, tak od razu
Pomściłem cię, maleńka.
jeden just subscribed.
tak średnio. Dziękuję ci bardzo.
Nie, no wiadomo, nie od razu, nie? Najpierw...
Szkoda, że ja mojego maina nie mam. Czyli tej Lux.
Ja właśnie Dravenusa szkoda, że nie mam, bo też sporo Dravenem gram.
Totemiki biorę, czyszczę nam wizję.
Dobra, uważaj, bo ta Lulu tam...
No i tak kurwa jebana przychodzi na tego jebanego bota co chwilę, no.
No, jest szmata. Idę do ciebie, maleńka. A słuchaj, a...
Namiot się kurwa postawiła.
Namiot to mi stoi też.
Ojoj, wolałam tego leciutko nie widzieć.
No, masz taki słodki głos, że ciężko się... Ho, chodź ze mną, nie cofaj, nie bój się, nie bój się, ho, ho. A powiedz mi, jak mogę spytać, nie?
Mhm.
To cud, że ona się jeszcze nie rozłączyła.